Niedziela i wszystko jasne.
Wszystko jasne. <laughs> Jesteś...
Pada. Na początku myślałem, że to łyżka. No ale coś w kształcie serduszka. Jakiś artefakcik. Coś starszego. Patynka zielona, ładna. O. Zapytam go, może jaka nabijka to była? No coś w tym stylu. No ale dobrze, zapowiada się zaje fajnie. Do nas chyba jest pierwsza monetka. Biła, biła jak dzwon. Jest tu w grudzie. Już widać srebro. Uuu, piękny, piękne sreberko. Kurde, już mam dzień zrobiony, ale mi się Micha cieszy. Kurde, już mam dzień zrobiony. Odpieczętujmy ją razem. Co to będzie? O ja. Jaki stan. Kurczę. Dajcie przeczysto mokrą trawkę. O, jest. O ja pierdykam. Ale fajny początek. Dobra, jest George'ik. Patrzcie na, na wielkość tej monety w ogóle. Jaki kawał srebra. Zaraz zobaczymy, który rok. Czy to pełne srebro, czy pół. tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. sto procent srebra. Eee, crown. Half crown. Kurde, ale się dzień zaczął. Zaje, kurczę, fajnie. Doczyści się. Na razie. Ja pierdzielę. No, banana mam. Dzień zrobiony. Yo. Do nas stacja. Ja i Mario już po sreberku. Sprawdziliśmy. Mario Hammera jak zwykle, no. <laughs> No ale dzień się zapowiada lepiej niż trzeba. To co? Widzimy się przy następnym dołeczku.
Tak, jest dobrze. Dobry start.
Znowu moniaczek wpada z tego otóż dołęcja. Dobra. Teraz już bez szału. Stan po oczyszczeniu będzie czytelny.
Nie jest to żadna rewelacja, więc się tu nie będę spuszczał przy nim za dużo. No ale siedzi moniak. Jest git, yo. Widelczyk. No, młody nie jest. Jakieś nawet ma próby. Nie wiem, co to znaczy. Co on srebrny, ale tak zaszedł na brązowo? Dziwna sprawa. Co te próby na nim mówią? Kurczę. No nie wiem, ale leci do... On był jakiś pozłacany, coś w tym stylu. Tutaj widać jeszcze kawałek. Dobra, no, jest widelec. Ja. O, serce mocniej zabiło. Zaświeciło się w dołku na złoto, ale guzik złotowego koloru. Ale nie byle jaki guzik, zobaczcie. Są na nim jakieś wzorki, jest jakiś herb. No ciekawa, ciekawy guziczek. Poczekajcie, trosz, spróbuję go troszkę wyczyścić. Sekunda. No dobra, no widać jakąś koronę, widać jakiś herb. Ładny. No szkoda, bo już się zrobiło gorąco. Dobra, kopiemy dalej. Mario Maszyna, coś mu tu przysrebrzyło, mówi. Zobaczmy. Gdzie ta znajda? O. A patrzcie na to, widać rancik. Podejmę. Patrzcie na to, kurwa. I o, jaki kloc i w jakim stanie. No kurczę. To jest strzał. Zaraz. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. <laughs> Nie no, patrzcie, zapamiętajcie tego gościa, on rozpierdala system normalnie. Patrzcie na to, to jest kurczę Wiktoria. Florin chyba znowu. Oh my days. Patrzcie na to, kurwa. Sorry, że przeklinam, ale w tym momencie ciężko nie przeklinać. No mistrzu. Moje srebro duże, ale jego to już jest w ogóle kolos. Patrzcie na tego moniaka. No mistrzostwo. Gratulacje jeszcze raz. Jo, co, coś dla widzów.
Bawcie się w to! Jest! Pasa dwa!
No, widzicie wariata, no. Tak to jest, nie? Emocje. Radość, szał! Do następnego, jo. No i coś takiego wyszło. Ni to guzik, ni to wpinka. Jakieś zdobienia ma. Wygląda na stare. Cholera. Nie wiem, co na tym jest. Ciężko stwierdzić. Czy to kwiatek, czy to pająk. Pierun wie. No ale jest fajna znajdka. Dobra, idziemy na następne pola, bo otworzyli nowe. Zobaczymy, co się tam, co tam sprawi.
No, tym razem klamereczka. I tyle w temacie. Pierwszy sygnał na nowym polu, ją. Wróciliśmy na pierwsze pole, bo na tym drugim straszna lipa. Same tubki po klejach czy po jakiejś paście. No i na polu numer jeden. Bum. Guzior stary. Coś na nim jest, ale... Wy... O, zajechaniec. Dobra, szukamy dalej. Świeci się coś w dołku na złoty kolor. Patrzcie, dwie Magdy pilnują. Tutaj. Kurde, boję się tego wyjąć, bo serce mocniej bije. A nie chcę, żeby to była jakaś pieprzona zawleczka. No ale dobra. Zobacz. <laughs> Zawleczka czy złoto, kurde.
Podaj mój, zobaczymy.
Ty, nie zawleczka.
Podaj mój.
No kurde, wygląda jak złoto.
Złoty kolczyk.
Kolczyk albo jakaś... Kurde. Złoty kolor, kurcze pieczone. Ja pierdzielę. To jest jakiś wzorek. Tutaj kolega Wiesiek poczyści. Kurde, chyba złotko panowie pierdolnąłem. Ale jaja.
Niech będzie złotko.
No, kolorem wygląda jak złoto, w ziemi poleżało. Kurde, jakby było jakieś gówno, to by zaszło czymś. Wagę ma?
No, troszeczkę waży, nie dużo, ale troszeczkę waży.
Kurczę, ale jaja. Chyba jest pierwsze złoto w tym sezonie. Pewności jeszcze nie ma, ale wagowo i wyglądem
Przypomina złoto.
by było złoto, kurwa.
Złoty wisiorek.
Jest jakiś kurwa złoty wisiorek. Do chuja pana. Dobra. <laughs> Bo tu emocje biorą górę, to do następnego dołeczka, jo. Moniak. No tym razem to już po kształcie widzę, że to będzie dwadzieścia pi współczesne. Tutaj idę sposobem Szwajcara przy płocie. Jest public footpath. No to nie jest yy, takie młodziutkie dwadzieścia pensów, bo tysiąc dziewięćset, no zeszłe stulecie, nie? Ale dwadzieścia pensów. Trochę poleżało, zaszło sobie już w żółciutko-brązową patynkę. No i dobra. Moniak to moniak, cieszy. Patrzcie, jest kolejny dołek.
Oh no.
Postanowiłem to nagrać, żebyście nie myśleli, że my tu tylko cudowianki kopiemy.
Tego też trochę wychodziło. Tubki po jakimś kleju. Dobra, zawijamy do kiejdy, do torby, żeby nie było. Dołeczek zakopujemy, bo pasturka to ma być ładnie, schludnie. Nie przypał. Niektórzy niech patrzą, jak to się robi, się uczą, bo na oranym polu to na oranym polu, na pasturce musi być kulturka. Wiadomo, pyk, było i nie ma, Amba Fatima. Dobra, idę w stronę auta. Pokopane, wracamy, rogale na twarzy, bo dzisiaj było grubiutko. Kurde, pierwsze złoto w tym roku.
No tak, to prawda u ciebie, no.
Pierwsze złoto w grupie w ogóle.
W grupie, no.
Adam szczelił jedno pod koniec roku, no ale w tym roku pierwsze.
Tak.
Mario, Mario dwa sreberka, ja sreberko. Piękne. Kopanie wyszło jak trzeba.
Jak trzeba, także trzeba naprawdę przyznać.
Grupa, z którą byliśmy, nazywa się Lagertha, prowadzona przez Wikinga. Polecam. Fajna atmosfera, można się napić ciepłej kawki, herbatki. Teren był taki, jaki chcieliśmy, mało sygnałów, ale jak były to konkretne. No, pokopaliśmy trochę tych tubek od kleju, których nie nagrywałem. Chyba jedną wam nagrałem, o ile pamiętam. No ale fajnie było. Dzień miły. Miło spędzony.
Zadowoleni? Polecamy.
Zadowoleni, polecamy grupę i widzimy się na następnym kopaniu. A, zapraszam do subskrybowania mojego i Maria kanału. Do zobaczenia. Pozdro.
Pozdro.
That's all, folks.